Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Milan rady do finału dojść nie dał. Za to Roma z Jose Mourinho swój plan wykonała i są w finale Ligi Europy, tak samo jak mistrzowie tych rozgrywek, czyli Sevilla, i będziemy mieli również ciekawy finał Ligi Konferencji, czyli West Ham z Fiorentiną. Deklasacja Manchesteru City, Real Madryt zdeklasowany przez The Citizens. O tym dzisiaj będzie mowa, ponieważ dzisiaj pierwszy film na kanale z serii podsumowania meczy europejskich, półfinałów europejskich. Ostatnio była historia Briana Clougha, dzisiaj lecimy z podsumowaniem teraźniejszej piłki nożnej. Na początku tego materiału oczywiście chciałbym przypomnieć o tym, że naprawdę czekam na komentarze, które podsumowują ten content, jaki oczywiście w tym momencie robię. Będzie mi bardzo miło, jeżeli skomentujesz, napiszesz, co o tym sądzisz i zostawisz oczywiście coś na kanale po sobie. A my przechodzimy do filmu, który naprawdę bardzo, ale to bardzo sporo będzie zawierał oczywiście wydarzeń, no bo w ciągu tygodnia mieliśmy wiele niesamowitych spotkań. Może zacznijmy od spotkań Ligi Mistrzów, bo od tych najlepszych, od tego creme de la creme, chociaż naprawdę wydarzenia Ligi Europy, Ligi Konferencji też niczego sobie. Wracając do Ligi Mistrzów jednak, oczywiście zaczynamy od spotkania pierwszego wtorkowego derbów Mediolanu, ostatnich derbów Mediolanu w historii na San Siro. No, pięknie się pożegnali z tym stadionem milaniści. Szkoda, szkoda, że San Siro będzie wyburzone i to był ostatni półfinał Ligi Mistrzów i to dodatkowo jeszcze z derbami. Niewiele było tych derbowych meczy w półfinałach w ogóle w historii Ligi Mistrzów między Interem a Milanem, ale parę ich było i naprawdę były to piękne spotkania. Ten dwumecz jednak jednostronny, jak w ogóle spotkania, mecze Interu z Milanem w tym roku, ponieważ Milan, no niestety, ale podopiecznym Stefano Pioliego za dużo nie pozwala w tym roku, bo to są same zwycięstwa bardzo właśnie Interu. Tutaj w pierwszym spotkaniu 2-0 i oczywiście ja nie jako sympatyk Milanu, ponieważ ten zespół lubię, wierzyłem, że oni tutaj są w stanie jakiś comeback zrobić. No niestety przegrali 1-0, 3-0 porażka w dwumeczu. Inter bądź co bądź po prostu lepszy od Milanu, ale Milan i tak jak na to, co wyciągnął z tą kadrą w tym sezonie Ligi Mistrzów, to top. Trzeba im gratulować półfinał z takimi piłkarzami z Giroud na ataku. Naprawdę trzeba to docenić, bo to jest naprawdę wynik ponad stan. Też jeszcze w poprzednim sezonie oczywiście Mistrzostwo Włocha, Inter w finale. Oczywiście też ciekawa sprawa, że mamy trzy włoskie drużyny w trzech różnych europejskich pucharach. No, wielki to jest rok dla włoskich zespołów, ale czy oczywiście o kolejnych będziemy jeszcze mówili w przypadku Ligi Europy i konferencji, więc tutaj jeżeli chodzi właśnie o Inter, deklasacja, może to nie była, ale pewnie wygrane spotkanie jak najbardziej z Milanem, jedno i drugie. Potem przechodzimy do Manchesteru City Realu, czyli Majstersztyku Pepa Guardioli, możemy tak powiedzieć. No Pep Guardiola zaszachował tutaj Carlo Ancelottiego. To wszystko było niesamowite. Dominacja w środku pola. Real Madryt na początku nie wiedział, co się dzieje. City przejęło całkowicie środek, atakowało, napierało Real. Real nie wiedział, co ma robić. Pierwsze jakieś takie wyjście z połowy to około 30 minut, jakieś takie zalążki akcji. Niesamowity był Manchester City w tym meczu. Haaland już miał dwie sytuacje w tym spotkaniu, bardzo szybko mógł strzelić gola. Bernardo Silva, dwie bramki, świetnie. De Bruyne, też fenomenalne podanie właśnie do Silvy przy pierwszym golu. Grealish też świetny. John Stones, bo jego trzeba na pewno wyróżnić. No, to jest obrońca, myślę, że gra na poziomie bardzo, ale to bardzo wysokiej jakości po prostu pomocników. Guardiola to ułożył świetnie, zaszachował Carlo Ancelottiego. Kiedyś Carlo Ancelotti wygrał właśnie z Pepem Guardiolą w Lidze Mistrzów takim samym wynikiem, więc teraz Pep Guardiola niejako odwdzięcza się, tutaj bierze rewanż za te wcześniejsze lata. No i deklasuje Real Madryt. Real Madryt oczywiście nie wygra w tym sezonie jakiegoś większego trofeum, bo to jest tylko Copa del Rey, oczywiście Klubowe Mistrzostwa Świata i Superpuchar, ale to jest całkiem niezły sezon. Oczywiście widzieliśmy już sezony, kiedy ten był zwalniany z Realu, jeżeli nie wygrywał żadnego wielkiego trofeum, ale myślę, że tutaj jeszcze dla Carlo Ancelottiego to nie jest ta pora. Za to City ma historyczny moment, ma wielką szansę zdobyć pierwszą Ligę Mistrzów. Ja, słuchajcie, im skrycie jednak kibicuję. Chcę, żeby The Citizens zdobyli tą pierwszą Ligę Mistrzów, bo po prostu zasługują. Ten cały projekt musi być zwieńczony Ligą Mistrzów i jak nie teraz, to kiedy? No Inter oczywiście z Milanem zagrał dobre spotkanie, ale generalnie ten cały run do finału nie jest jakiś imponujący. I myślę, że tutaj Manchester City jest faworytem przy takiej grze. Jeżeli zagrają w taki sposób jak z Realem, to myślę, że tutaj mamy zwycięstwo zagwarantowane. Inzaghi będzie musiał naprawdę wymyśleć bardzo dobry pomysł, żeby nie tylko powstrzymać Haalanda, bo City, mimo że Norwega kupili, to nie jest to zespół jednoosobowy, to jest po prostu kolektyw. Niesamowicie tutaj każdy piłkarz wnosi coś do zespołu i tutaj trzeba będzie bardzo wymyślić niesamowitą taktykę, żeby takie City pokonać, no i trzeba będzie po prostu złapać ich gorszy dzień, bo kiedy oni będą w swoim najlepszym okresie, to myślę, że tego zespołu w tym sezonie nie da się po prostu pokonać. Także deklasacja Manchesteru City i też zwycięstwo pewne Interu. To jest podsumowanie spotkań Ligi Mistrzów. Typowe Jose Mourinho Ball, The Special One, przechodzi do finału Ligi Europy po swoim typowym meczu. No, w pierwszym meczu u siebie 1-0. Jedziemy na wyjazd murowanko, ale jak to działa, to w sumie jaki problem. Jeden strzał oddała Roma z tego, co widziałem. Szokujące, no bo Leverkusen próbowało, ale Tego autobusu nie dało się po prostu przejść. Jose Mourinho, to co wykręca z Romą, to jest też wynik, tak jak w przypadku Milanu i ich półfinału, wynik ponad stan. Dwa finały europejskich pucharów 2 lata z rzędu. To co, może zwycięstwo jest za rok Liga Mistrzów, zobaczymy. W każdym razie Roma też nie ma jakiejś znakomitej kadry, świetny wynik. Bayer Leverkusen też tutaj trzeba docenić Xabiego Alonso, zespół objął, kiedy oni byli w strefie spadkowej. Niesamowita przygoda w Europie, naprawdę. Leverkusen dawno na takim poziomie po prostu nie grało. W finale to naprawdę chyba nie grali od czasów finału Ligi Mistrzów z Realem Madryt, a to ile lat temu było. W każdym razie naprawdę trzeba tutaj docenić Leverkusen. Dobra przygoda, ale Roma i takie doświadczenie Jose Mourinho, no po prostu jeszcze Xabi Alonso nie jest w stanie dorównać tej wielkiej legacy Jose Mourinho i musi przełknąć gorycz porażki, ale też naprawdę dobra przygoda. A Roma, no ja Romie będę raczej kibicował w tym finale, aczkolwiek oni się spotkają z Sevillą, z mistrzami, którzy 6 razy grali w finale Ligi Europy i to wszystkie te finały były w tym wieku i 6 razy wygrali. Oczywiście mistrzowie, można powiedzieć Real Madryt Ligi Europy, pokonują Juventus. Juventus oczywiście pierwsze spotkanie zakończyło się remisem 1-1. Juve szczęśliwie tam zremisowało. W każdym razie Vlahović otworzył wynik tego spotkania w 65 minucie i naprawdę mogło się zadziać ciekawie. Juventus prowadził, ale Sevilla, mistrzowie, stadion, miasto i to doświadczenie w tych rozgrywkach. Suso na 1-1 i była dogrywka, a potem Erik Lamela strzelec pięknej bramki parę sezonów temu z Arsenalem w Premier League, wybranej golem sezonu z Rabonki, pięknie to zrobił swego czasu. Tutaj z Rabonki nie było, ale też było ładnie i ten gol daje finał Ligi Europy Sewilli. Też bardzo, ale to bardzo dobry występ właśnie zawodników z Sewilli w ogólnie tym sezonie Ligi Europy. Wiemy, że przecież oni grali w Lidze Mistrzów, zajęli trzecią lokatę, przegrywali z City, grali z Borussią, mieli ciężką grupę. Też sezon im się źle rozpoczął w La Lidze, ale naprawiają go. Jeżeli wygrają Ligę Europy, to w kolejnym sezonie dalej możemy ich zobaczyć w Lidze Mistrzów, więc naprawdę szokujący scenariusz, ale no, Sevilla po prostu czuje się jak po prostu ryba w wodzie w tych rozgrywkach i w tym finale Roma będzie miała ciężko, ale przypomnijmy, że Jose Mourinho zagrał 5 europejskich finałów, 2 Ligi Mistrzów, 2 Ligi Europy i 1 Ligi Konferencji i nie przegrał również żadnego. Wszystkie wygrał, więc to będzie spotkanie i jakiś zespół, <laughs> menadżer bądź zespół Sewilli tą swoją świetną passę po prostu zakończy. Kto to będzie, zobaczymy już niedługo. Ja będę Romie kibicował, bo po prostu The Special One to jest jeden z moich ulubionych trenerów. Możecie też w ogóle pisać, komu będziecie kibicowali w finałach.
Bo to też mnie ciekawi i ogólnie możecie pisać, czy jesteście zadowoleni z wyników, czy jakieś wasze ulubione zespoły po prostu przeszły do dalszej fazy rozgrywek, do finału. To teraz do Ligi Konferencji. Liga Konferencji stworzona 2 sezony temu, dopiero drugi finał w historii, ale jak wszyscy wiemy, bardzo, ale to bardzo potrzebne rozgrywki, no bo w końcu takie zespoły mniejsze jak Lech Poznań są w stanie zagrać i dojść do wysokich etapów tych rozgrywek. Tutaj mieliśmy między innymi AZ, mieliśmy Basel, a z drugiej strony mieliśmy West Ham i Fiorentinę. Może od West Hamu zaczniemy, od angielskiego zespołu, któremu będę w finale kibicował. W każdym razie West Ham, The Hammers u siebie wygrali 2-1. Pierwsze spotkanie odwrócili wynik meczu z AZ, a tutaj już na wyjeździe dotrzymali do końca i 1-0 po golu Pablo Fornalsa. 3-1 w dwumeczu i West Ham w historii pierwszy ich finał Europejskiego Pucharu, może będzie pierwsze zwycięstwo w historii Europejskiego Pucharu. Naprawdę wielkie osiągnięcie. Na Twitterze widziałem jeszcze, jak Mark Noble wchodzi do szatni i tam z kuflem wielkim piwa. Także też wszyscy świętują. Nie dziwię się, legenda West Hamu również z całym zespołem. I też dla fanów West Hamu wielkie wydarzenie, no bo Declan Rice, który pewnie w lato będzie odchodził, postanawia oczywiście odejść. No, zespoły wszystkie są zainteresowane, wielki Arsenal raczej prowadzi, ale jeszcze o transferach będziemy mówić na tym kanale. W każdym razie może zostawić młoty z trofeum. Wielkie to będzie wydarzenie, tym bardziej, że to West Ham, a nie jakiś wielki klub typu Manchester City, United czy Liverpoolu. Także West Ham tutaj to będzie pierwszy finalista Ligi Konferencji, a drugi finalista to będzie Fiorentina. Mówiłem o tym świetnej kampanii Ligi Konferencji Europy i Ligi Mistrzów włoskich klubów. Fiorentina oczywiście należy do tej wielkiej trójcy finałowej. Pierwsze spotkanie z Bazyleą 2-1, sensacyjnie przegrane, też Fiorentina ostatnio bez formy. Za to tutaj no, pokazali, że na ten finał jednak zasługują, po prostu przyjechali i wygrali 3-1. Oczywiście były problemy, Bazylea też bardzo walczyła, bardzo dzielnie. Było 2-1 przez długi okres spotkania w dogrywce i w końcówce, kiedy już byłem zmęczony, mówię, ojej, ja nie dotrzymam do tych karnych, strzeli na 3-1 i dokonali pierwszego finału Ligi Konferencji ich w historii. Fiorentina tutaj zasłużenie wygrała w tym dwumeczu. Oczywiście Basel, piękna przygoda w tych rozgrywkach, też bardzo ładnie, ale no, musi uznać po prostu wyższość zespołu z Toskanii. Fiorentina, no zasłużenie, tak jak powiedziałem, odnaleźli tę formę, jednak ta jakość piłkarska jest na wyższym poziomie. Do karnych nie doprowadzili, ponieważ wygrali w regulaminowym czasie gry. No Basel broniło się w końcówce i po prostu chcieli do tych karnych dojść, nie? Chcieli sobie dać szansę w rzutach karnych, a Fiorentina zamknęła to w 120 minutach i to będzie pierwszy finał Ligi Konferencji też dla Violi z West Hamem. Zobaczymy, kto tam wygra. West Ham City, obrońcy angielskiego honoru w Europie. Ja tym dwóm właśnie angielskim zespołom wyspiarskim będę kibicował, a w Lidze Europy myślę, że Romie. W każdym razie jeszcze chciałbym nadmienić Jak świetne przygody mają włoskie zespoły w tym sezonie Ligi Europy, Konferencji i Ligi Mistrzów. Inter w końcu w finale, Milan był w półfinale, Napoli też przeszło jedną rundę, ale w Lidze Europy no przecież mamy Romę, mamy Juventus przez długi okres tutaj nam wtórował do kolejnych faz i w Lidze Konferencji w końcu Fiorentina, Lazio trochę gorzej, co prawda, ale Fiorentina broni tutaj honoru włoskiego futbolu. No gdyby działacze Serie A wiedzieli, że tak będzie szło włoskim zespołom, to by chyba troszkę terminarz zmienili na korzystniejszy, żeby ten jeden włoski zespół tą europejskie trofeum wygrał. Zobaczymy, czy tak będzie. No szanse mają dosyć sporą, bo aż 3 finały i w każdym jest włoski klub. W każdym razie ja włoskiemu klubowi tylko Romie będę kibicował w Lidze Europy. Napiszcie, jak to jest u Was, czy Inter, czy City, czy Roma, czy Sevilla i czy oczywiście Viola, czy West Ham. Jestem ciekawy, komu Wy będziecie kibicowali. A to było takie dosyć szybkie, ale też bardzo takie merytoryczne złączenie tych wszystkich spotkań Ligi Mistrzów, Ligi Europy, Ligi Konferencji. We wtorek widzimy się na kanale po raz kolejny, kiedy będzie podsumowanie kolejki Premier League. Dziękuję za oglądanie i no zobaczymy. Piękny sezon Manchesteru City, czy oni to w końcu zwieńczą europejskim trofeum? Zobaczymy już 10 czerwca. Siemanko.